Witajcie, nazywam się Magda Fus, jestem kosmetologiem, szkoleniowcem marki Purlés. Z filmiku o tym, że należy dokładać filtr co dwie trzy godziny w ciągu dnia, wiecie już, że rewelacyjnie nadaje się do tego nasza mgiełka sto czternaście Protective Mist S P F pięćdziesiąt plus, czyli najwyższa ochrona. Aplikowana na makijaż daje również takie subtelne rozświetlenie. Dzisiaj opowiem o dwóch pozostałych naszych filtrach, sto dwadzieścia dwa oraz sto pięćdziesiąt pięć. Wszystkie produkty z filtrem przeciwsłonecznym marki Purlés są oczywiście nietestowane na zwierzętach, wszystkie są również wegańskie i co najważniejsze bezpieczne, czyli Brightening Base S P F pięćdziesiąt plus. Jest to produkt kultowy, zostawia na twarzy film oraz takie świetliste wykończenie, bo brightening. Baza ma delikatny pigment, już Wam pokazuję. Delikatny pigment, dzięki czemu będzie delikatnie wyrównywać koloryt skóry, ale jest to niewielkie krycie, taki krem B B. Dodatkowo, y, produkt ten wykazuje działanie łagodząco-nawilżające, dlatego dla skór suchych, wrażliwych będzie idealna. No i nasza nowość, sto pięćdziesiąt pięć Soft Shield S P F trzydzieści. Ma aksamitną konsystencję i takie lekkie, satynowo-matowe wykończenie. Dodatek kwasu hialuronowego sprawia, że ma również właściwości nawilżające. Nie zostawia tłustej warstwy na skórze, więc jest świetnym produktem z ochroną przeciwsłoneczną dla skóry przetłuszczającej się, mieszanej, czy po prostu takiej, która nie lubi tej tłustej warstwy na skórze. Jest to idealna ochrona na każdy dzień. Dodatkowo ma taki piękny, kwiatowy zapach. Zobaczcie, jak szybko się wchłania.